Ktoż to nadchodzi? Ja tu oślepiony światłami naszego studia yy, zgaduję, po krokach poznaję Adam yy, Buła Dziaders. A gdzie masz, Adasiu, tą kamizelkę?
A jakoś nie dałem.
Nie chciałeś, bo, a ja, wiesz, założyłem spokojnie, że tak z, z Dziadersem Adamem razem w takich kamizeleczkach, a ty nie.
Kamizeleczki to pojemne pojęcie, jak widać, no ale nie, nie, nie żebym tam...
Prawda? Ale chciałbyś mieć taką, nie? Nie? Dobra. Nie wiem, czy wiesz, Adamie, <laughs> co, co, co tak, coś tak zmarszczyłeś. Nie wiem, czy wiesz, po ostatnim programie listy do redakcji napłynęły, więcej analiz ekonomicznych redaktora Buły. W związku z tym, wychodząc naprzeciw marzeniom naszych widzów, zapytam ciebie, co, Adamie, na rynkach słychać?
Wzruszyłeś mnie, bo ja też pisałem listy do redakcji.
<laughs> Pisałeś? W ogóle
Jak trzeba było. To było dawno, nie wiedziałem, że to się dalej robi, więc pozostanę sceptycznym co do tego odzewu.
jedna taka gazeta, która miała pierwszy dzień była na rynku, już miała w ogóle list do redakcji, a jeszcze nie, nie wiadomo było, gdzie ona jest i tak dalej. No nieważne.
No, pewne praktyki są... Słuchaj, no akurat czytelnik dobrze trafił, bo rzeczywiście ostatnio ciebie opowiadałem, że dzieją się na rynku rzeczy, których, które się zdarzają bardzo ekstremalnie rzadko, raz na dekadę albo nawet rzadziej.
No tak.
I wywołaliśmy wilka z lasu, bo zaraz potem <laughs> rozmawialiśmy w środę, w piątek wydarzyły się rzeczy, które nie wydarzyły się na rynkach nigdy. Do tej pory.
Jezus Maria.
I powiem ci szczerze, że to wbrew pozorom jest jednak poważny temat, bo, bo zaczęło się od hossy na rynku złota i srebra, która się załamała i to wszystko poleciało na pysk. Ja mam to dla ciebie takie obrazy, bo chciałem ci to pokazać. Nie wiem, czy studio nam pokaże.
Pokażę chyba. Czy studio nas słyszy?
To do niego dojdziemy.
Jest, patrz, jest, jest. O, o Jezus!
O,
Te takie to czerwone w dół to jest...
słuchaj, no króciutki kursik. Masz tutaj wykresy złota, srebra i bitcoina.
Bitcoinów. Mhm.
To są świeczki japońskie, <clears throat> czyli taki konstrukt, który pokazuje wahania cen. Akurat to jest wykres dzienny, więc jak jest jedna taka świeczka, to ona pokazuje, jaki był zakres cen w ciągu jednego dnia. Jak cena zamyka się niżej niż się otworzyła, to świeczka jest czerwona, jak wyżej to jest zielona.
Aha.
<clears throat> Tam są jeszcze knoty i inne drobiazgi, ale tyle wystarczy ci wiedzieć. Dokładając kontekstu w najprostszym wyjaśnieniu. Złoto w ciągu czterdziestu ośmiu godzin straciło dwadzieścia procent do tych szczytów, gdzie tak strasznie drożało.
O Jezus.
Srebro zrobiło ruch na trzydzieści osiem procent. Załamał się też bitcoin, załamały się wszystkie metale szlachetne. Ale żeby ci to uświadomić, to z rynku złota zniknęło Zniknęło siedem bilionów, bilionów dolarów w ciągu kilku godzin.
siedem bilionów dolarów.
Bilionów.
Bilionów. Razy trzy pięćdziesiąt.
Żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy, to ostatnio chwaliliśmy się, że Polska, tak świetnie się rozwijająca w ciągu roku, my wszyscy e, mamy, wypracowujemy produkt krajowy brutto bilion dolarów.
Tak. Bi- a, bilion. A tu siedem bilionów.
Żeby wiedzieć, jakie to są, jakie to są pieniądze.
Okej, o matko. To dużo wyparowało.
Co więcej, cały rynek, cały rynek złota, kapitalizacja złota na rynku globalnym to jest trzydzieści pięć bilionów.
Mhm.
Czyli całe złoto świata jakby w tej chwili kosztuje trzydzieści pięć bilionów dolarów. E, I jeżeli znika siedem i pół, no to wiesz, jakie są ruchy. No i tam już wchodzi dużo...
Ale co, co się takiego stało w ogóle?
Nikt nie wie i o to jakby chodzi.
No o właśnie.
Żeby jeszcze, nie chcę ci zagmatwać, ale srebro, które tak też strasznie potaniało, do, doszło do różnicy cen między, to są dwie duże miejsca, gdzie się handluje srebrem.
Mhm.
To jest giełda COMEX w Nowym Jorku i giełda w Szanghaju. I wtedy, kiedy w Nowym Jorku ta cena srebra spadła o czterdzieści procent, w Szanghaju srebro drożało. <clears throat> Więc można by zrobić tak, żeby szybko sprzedać srebro w, w Nowym Jorku i zawieźć do Szanghaju, tam sprzedać i zarobić trzydzieści dolarów na czysto na każdej uncji.
Cuda jakieś. Mhm.
Tyle tylko, że nagle się okazało, że w tym Comexie nie ma srebra, bo handluje się bez pokrycia, nie ma fizycznego kruszcu na zbyciu.
Mhm, mhm, mhm.
A mówiąc najkrócej, metale szlachetne jak złoto, srebro, kruszce typu platyna, palladium zaczęły się ostatnio na rynku zachowywać tak jak najbardziej wariackie bitcoiny, naj, najgłupsze kryptowaluty, bo te rynki kryptowalut to właśnie była domena takich spekulantów, że to tam raz we wtorek kosztowało sześćdziesiąt tysięcy dolarów jeden bitcoin, a za chwilę mógł być dziesięć razy droższy albo dziesięć razy tańszy.
Mhm. Albo tańszy.
I po to też jest ten rynek, żeby na takich, na takich ruchach robić spekulacje i dużo zarabiać. I nagle to samo zaczęło się dziać na rynkach, które do tej pory były uważane za najtrwalsze, no bo złoto, które zachowuje się jak kryptowaluta, to nie jest poważna sytuacja.
A do tej pory się do niego uciekało jako do czegoś w sumie najbezpieczniejszego w historii w ogóle świata, prawda?
No i zasadniczo to, o czym mówiłem ci w zeszłym tygodniu, że to, że wszyscy uciekają do złota i srebra, to oznacza, że problemy będzie miał dolar jako waluta światowa i wartość dolara i będą mieli problemy obligacje amerykańskie, czyli tak naprawdę amerykańska gospodarka, ale problemy amerykańskiej gospodarki są problemami światowymi, czyli Idziemy w stronę czegoś dużego.
Mhm. Mhm.
Nikt nie wie czego, mhm. ale tam się dzieją poważne, poważne rzeczy, które z poślizgiem, ale dotrą także do nas. I, i to są takie ciekawostki, jak ktoś naprawdę nie inwestuje, nie zajmuje się tym, nie ma majątku, którym y, chciałby zarządzać, to może to lekceważyć. Więc dołóżmy jeszcze jeden poziom kontekstu.
No dobra.
Czyli tam się dzieją rzeczy, które rzeczywiście nigdy nie było takiego tygodnia w historii rynków finansowych na świecie, żeby się takie cuda działy. A my jednocześnie mamy ogłoszenie, o, o czym wspomniałeś, Rady Bezpieczeństwa Narodowego, na którym zajm- będziemy się zajmować P R-owymi koszmarnymi duperelami.
Tak. Tak, <laughs> tak jest.
Bo ktoś z otoczenia Nawrockiego, nie chcę mówić, że sam prezydent, uznał, że a, to podjedziemy, <clears throat> podjedziemy sobie pod tematy, które nam pasują, a mogą być niewygodne dla, dla rządu. Tak? Bo cały PiS nagle odkrył, że skoro Tusk ma wielki sukces, że dostał czterdzieści pięć miliardów euro na zbrojenia, to zaczynają walić, że to jest pożyczka i wychodzi Błaszczak, który mnie ostatnio zaczyna irytować. No nie dlatego, że jest jaki jest, bo co można powiedzieć, nie chcę faceta obrażać na wizji, bo jakby każdy widzi jaki jest, tak?
Jest jaki jest.
No ale wychodzi Błaszczak, który wziął, <clears throat> chciał wziąć u Koreańczyków sto miliardów pożyczki, na nie wiadomo jakich zasadach, bo on chciał szybko nakupić helikopterów i kupił samoloty bez uzbrojenia, które teraz nie wiadomo co z tym zrobić, bo ten kontakt się potwornie ślimaczy, tam są wielkie problemy.
Tak. Musiał być sukces, tak.
Poleciał do Amerykanów, kupił Patrioty, e, e, co jeszcze kupił? Czołgi, helikopterów i te, przecież tam też wziął miliardowe pożyczki.
Tak jak w markecie trochę wszedł, to, to, to i to.
I Błaszczak wychodzi i mówi, rząd bierze z euro i zapożycza, zapożycza nas.
Tak, tak. I jeszcze nie będzie kupował amerykańskich rzeczy, tylko jakieś europejskie, które wiadomo gorsze, prawda?
To Cenckiewicz powiedział, że, że dlaczego rząd nie realizuje polityki Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych, który chce, żeby kupować amerykańskie.
To jest taka też ich... Dokładnie. No właśnie, to skandal w ogóle. Dlaczego my nie robimy?
Ale to jest polityka. I mogą się tak podjeżdżać. Ale prezydent, który używa czegoś poważnego, czyli Rady Bezpieczeństwa, która, o, wiesz, to jest ciało, które zwoływano, jak wybuchła wojna na Ukrainie, zaatakowano Krym, zaatakowano Gruzję.
Tak. Tak.
To są te momenty.
Drony nadleciały nad Polskę.
Jak on by zwołał Radę Bezpieczeństwa i jeszcze zaprosił Glapińskiego i się zapytał, co się dzieje na tych rynkach, że nikt nie wie, co się dzieje i co to dla nas oznacza, to ja bym rozumiał. A on robi, robi Radę Bezpieczeństwa, żeby sobie podjeżdżać P R-owe tematy, przy których nie ma, nie ma o czym dyskutować, bo ten program jest zrobiony, zakupy są rozpisane i jeszcze, żeby podjechać sprawę Cent, Cimoszewicza i jeszcze, żeby teraz, ale wszak, a jak był Cimoszewicz, to co za różnica, tak?
Czerzastego. Ale, przy, ale Cimoszewicza też na pewno. Na pewno coś ma na sumieniu.
A byle był ktoś lewy.
Dajcie mi Cimoszewicza, zaraz mu coś znajdziemy.
I co on tam jeszcze, jakiś trzeci temat.
Yy, no, po, po, do Rady Pokoju, żebyśmy się tak, tak.
Rada, do Rady Pokoju się
Tematy już przerobione, w ogóle wiadomo o co chodzi. Tam, tam jest jeszcze jeden...
Albo takie tematy, których się nie załatwia na wierzchu, no.
Je, jeszcze, no dokładnie, jeszcze jest jeden taki kontekst tego zwołania w środę, w środę, przyszłą środę, wtedy kiedy Rada ma się spotkać.
Też będzie miał swoje wystąpienie w Sejmie minister Sikorski, wicepremier, prawda? Który będzie opowiadał o sprawach międzynarodowych. No to też, no nie możemy zostawić placu Sikorskiemu, żeby o nim było cały dzień, to sobie radę zwołamy.
No i... Ale rozumiesz, no, bo bądźmy konstruktywni, czy rozumiesz, że teraz publicznie wprost sugerujesz, że w Pałacu Prezydenckim siedzi banda gówniarzy, którzy się zachowują heheckami na poziomie, no ja nie wiem, czy podwórku, znaczy ja byłem poważniejszy na podwórku, znaczy takimi, przepraszam, bo mi jakieś dziwne słowa,
Bzdetami.
inne słowa mi przyszły do głowy dzięki temu.
Na P.
No, okej, okay.
No, no, wytnijmy.
Wytnijmy to. To jest przerażające, tak? Znaczy różnica poglądów, różnica strategii politycznych, różnica w ogóle pomysłu. Ja nie mam nic przeciwko temu, że polska prawica uważa, że sojusz z Amerykanami tylko z Amerykanami. Nie mam nic przeciwko temu, że są eurosceptyczni. Rozumiem, że nakręcają historię antyniemiecką, bo się już po pierwsze przyzwyczaili, a po drugie tak i ich Kaczyński nauczył, że jak nie ma wroga, to w zasadzie nie wiadomo o czym gadać.
No to, to trzeba za Odry i jest wróg.
Rozumiem, że, że rządy Tuska i koalicja przejmuje trochę tą, ten sposób robienia polityki, bo, no bo też nie chcą bez przerwy przegrywać i oddawać pola.
I, i, i to działa, prawda?
I, i kiedy mnie pytasz, dlaczego, dlaczego Tusk odpalił sprawę Epsteina, no to odpowiedź jest oczywi- oczywista też, że po pierwsze to jest poważna sprawa, <laughs> ale po drugie grzeje temat, który jest bardziej niewygodny dla tamtych niż dla nas. Tak? No jest coś takiego.
A wie,
No ale są granice tego wszystkiego, my się obsuwamy w bełkot.
ja jeszcze wracając, Adam, do, do pana prezydenta i jego otoczenia, do tej pory Nawrocki dość mocno rósł. Wydawało się, że jest takim samodzielnym politykiem, że stoi mocno na swoich nogach. Teraz mam z kolei takie wrażenia nieodparte za szczęście, że jednak to jego, ta jego kancelaria tak go mocno otorbiła i dość sprawnie go na różne miny wsadza, podpowiadając mu na przykład, a weź zwołaj radę, wiesz, o tym, o tym, o dobra, fajny pomysł. Nie wygląda mi to tylko i wyłącznie na jego mm, aktywność, tylko na takie podpowiedzi, zróbmy tak, albo zróbmy tak. Oni też tam się między sobą zaczynają e, kłócić już w otoczeniu.
Ale wiesz, no ale, no ale, ale to zakłada, że masz jakieś większe pojęcie o tym, kim Nawrocki tak naprawdę jest, jeśli chodzi o potencjał intelekt, intelektualno-wystąpieniowo-strategiczno-koncepcyjny. Ja nie wiem, mam swoje podejrzenia, ale, ale bardzo mgliste.
Ale się z nimi nie dziel.
Mam więcej świadomości, na jakim poziomie są ci ludzie, którzy go otaczają, bo mam jakby więcej dowodów ich wcześniejszych doświadczeń i, i, i produkcji. No i tak, ale uwaga jest celna, bo, bo płyniemy w stronę komunikatów, że pan prezydent spotkał się z Dodą i Stanowskim, bo oni zrobili sobie P R na pojechaniu.
Na psach.
Tak? I w ogóle jest afera, bo były dwa schroniska, które były zepsute i to ma prezydentowi, rozumiesz, odkręcić całą aferę, która się do niego przykle-, przykleiła, jak zawetował budy i łańcuchy. I nagle się okazuje, Że pies może być na łańcuchu w byle jakiej budzie wszędzie, byle nie w schronisku, które wizytowała pani Dorota Rabczewska.
Doda.
Tak? No i to jest taka polityka głowy państwa trzydziestosiedmiomilionowego, bo wracając do tego, że my gadamy o bzdurach i oni wszyscy się zachowują coraz głupiej, bo musimy się zacząć przyzwyczaić, że Polaków nie jest trzydzieści osiem milionów, tylko trzydzieści siedem.
I będzie coraz mniej.
Walnęło znowu w zeszłym roku sto chyba sześćdziesiąt pięć tysięcy na minusie, jest nas w tej chwili trzydzieści siedem milionów trzysta, za chwilę będziemy mówić trzydzieści sześć z ogonkiem, a oni, rozumiesz, no tak jak było pokazane.
Tak. A ja w ogóle myślę, żeby powoli, Adamie, zakończyć nasze spotkanie, że wszystkie...
Co, za dużo marudzę, tak?
Nie, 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 a nie, to tak, to swoją drogą. No ale no już taki jesteś od podwórka do teraz.
Nie, ja nie jestem marudny, jestem wpieniony po prostu.
<laughs> Tak wygląda wpieniony, niemarudny redaktor.
Na po... Bo ja płacę podatki i wiem od kiedy.
Tak, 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 no właśnie. Siedźże jeszcze tutaj chwilę, gdzie idziesz?
Jeszcze siedzę. Ja myślałem, że już mam iść.
Chciałem tylko zakończyć, że jakby wszystkie bolączki tego świata, Polski i świata rynków dolarowych, srebrnych ustaną, kiedy Pełczyńska-Nałęcz będzie w końcu tym wicepremierem.
No. Ale masz obsesję, to no, wkręciłeś.
Mam. Nie, bo albo ona też ma i ona tą obsesją zaraża. No to się wkręciłem.
No to, to wiesz, no okej, no to je, łączę się z tobą w bólu.
Łącz się a to, i, i wyjdź teraz.
<laughs> To ja idę się, to ja, to ja zobaczę, czy złoto dzisiaj podrożało dziesięć procent, czy potaniało.
Zobacz, co ze złotem, a ja się tu będę żegnał yy, z państwem.